Witam wszystkich w moim pierwszym gameplayu. Dzisiaj sobie zagramy w grę Frontlines Fuel of War. No, gra już nie jest za najnowsza, ale wybrałem ją dlatego, że na YouTubie nie było, no po prostu nie było z niej takich gameplay z przejściem całej gry. Została stworzona w 2008 roku i wydana przez THQ. Poziom trudności wybierzemy sobie normal, ponieważ no nie chcę za bardzo lamić. No i od początku gramy.
Coś było nie tak. Wiedzieliśmy o tym od dawna. Wiedział Zachód.
Serious problem. America is addicted to oil. It's inconceivable to me that our children will be able to maintain the American way of life and that the world won't be full of resource-based wars of all kinds.
Wiedział Wschód.
Successfully completed, it will provide for a significant increase in the volume of oil supplies from Russia to China.
Wiedzieliśmy o tym już 100 lat temu.
There is no doubt about our absolute and complete dependence on oil. Without oil, civilization as we know it could not exist.
No, gra, jakbyście nie wiedzieli, rozgrywa się w 2024 roku.
Kończyła się ropa.
I ogólnie chodziło właśnie o to, że kończy się ropa, kończy się paliwo.
W takich czasach się wychowaliśmy. Po Bliskim Wschodzie, po kryzysie energetycznym, po wszystkim, co nazwano długotrwałym stanem wyjątkowym.
No, i dwa sojusze, dwie koalicje
Zaczęło się powoli od błahostek, jak kolejki na stacjach.
między sobą się biją.
Potem gorące lato 2008, kiedy tygodniami potrafiło nie być prądu.
Wojny.
W 2009 uderzyła ptasia grypa. Rodzina zabrała mnie ze szkoły, kiedy zaczęło brakować szczepionek. Mówili, że będzie lepiej, że coś nas uratuje. Biopaliwa, energia słoneczna, może czystsze elektrownie atomowe. Kryzys nastał w 2012. Jedzenia zabrakło w całej Afryce, a potem nam.
O, czyli teraz w 2012 mamy.
Ludzie przestali z tym walczyć, po prostu starali się przeżyć. Przez 40 lat patrzyliśmy, jak głodują i wydawało nam się to nierealne, ale szybko sceny rodem z wiadomości zaczęły się rozgrywać na każdej ulicy. Tak było przez wiele lat. Teraz przyszło przesilenie.
O, Polskę nawet widzieliśmy po lewej stronie.
Miałem 16 lat, kiedy Chińczycy i Rosjanie uznali, że lepiej uderzyć na nas, zamiast bić się ze sobą. Na prędce utworzyliśmy koalicję. Teraz obie strony spoglądają ku ostatnim szybom naftowym na Morzu Kaspijskim.
Rzuciłem szkołę, zostałem reporterem wojennym i wyjechałem za granicę. Tutaj, w Turkmenistanie, wszystko widać wyraźniej. Miasteczka pełne baraków, pozostałości po naftowym boomie. Tutaj wszystko się rozegra. W miejscowościach za małych, by mieć własną nazwę, skleconych w 2 tygodnie przez koncerny naftowe. Jest rok 2024, XXI wiek. Ludzie pytają mnie, jak do tego dopuściliśmy. Mówię im, że zawsze wiedzieliśmy. Nadchodzi burza.
Dowództwo do oddziału 2-1 Delta. O 1:13 tymczasowo zmienicie kompanię Alfa przy rafinerii. Burze piaskowe w okolicy uniemożliwiają łączność i ograniczają widoczność satelitarną. Po wylądowaniu znajdźcie działającą częstotliwość radiową i każcie kompanii Alfa zameldować się u mnie. A, jeszcze jedno. Okażcie należyty szacunek reporterowi, który się z wami zabierze. Koalicja chce uspokoić rodaków, że troszczymy się o ich energię. Panowie, postarajcie się nie zanudzić w tej mieścinie. Wrócicie za kilka tygodni. Bez odbioru.
No, to po krótkim filmiku na wstęp mamy ekran ładowania i czekamy. No, po filmiku i po załadowaniu w końcu można grać. Enter. No i kolejny filmik. <laughs>
Poborca 1 do podatnika. Zbliżamy się do koalicyjnego szybu numer 113. Czas przybycia 3 minuty.
Dzięki za raport, kapitanie, ale ciągle nie podali mi obiadu.
Ha, ha, ha.
Lecicie zmienić inną drużynę, tak?
A, to ty jesteś ten paparazzi.
Brayley, nie wydurniaj się. Tak, pomagaliśmy ofiarom katastrof w Anchorage. Mamy patrolować pola naftowe koalicji. Sierżant sztabowy Whitburn, dowódca grupy Delta.
Andrews Prasa. Robię reportaż o wszystkich działaniach wojska na Morzu Kaspijskim. Dzięki mnie będziecie bohaterami.
Spóźniłeś się, młody. Ja się urodziłem bohaterem.
Ha! Bohater na służbie wartowniczej? Ciekawe.
Dolatujemy do rurociągu, chłopaki, witamy na letnim obozie.
Jaja sobie robicie? To miało być miasto. Raczej obóz górniczy, ale dziura.
Za to dość cenna dziura. Większość pozostałej na świecie ropy znajduje się w promieniu 100 mil stąd.
Co ty nie powiesz, Pinston? To dlaczego...
Cholera! Co to u diabła było?
No, w końcu zaczyna się coś dziać, bo zapewne za chwilę się już nudzić.
Poborca jeden pod ostrzałem, napastnik nierozpoznany.
Ogień zaporowy! Nie wychylaj się, Brayley! Tracimy go! Kapitanie, wydostańcie nas stąd szybko!
O, rakieta poszła. I unik.
Uwaga na wieżę! Uwaga na wieżę!
Ajajaj.
Poborca jeden spada! Do wszystkich! Do wszystkich!
O Boże! Przygotować się na uderzenie!
Ale rozmycie.
Trzymać się, spadamy!
I bum. No, niech się ta już gra zacznie, bo zaczyna być nudno. No, gra się już zaczęła. W tym miejscu będzie się kończyć pierwszy filmik. I w drugim zobaczycie już w końcu rozgrywkę. Dziękuję za uwagę.